Mi się nie włącza nagranie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony shadowgxt i gram sobie z e, <clears throat> Szarkiem w ARK Survival Evolved na mapie Scorched Earth.
Cześć.
I wybijamy...
Tym razem udało mi się przeżyć. <laughs>
<laughs> Tym razem udało ci się przeżyć. I wybijamy w wiwerny. Kurwa, no przecież ta modliszka mi tak siada na dupie, że nie mam jak się odwrócić i jej zabić. Odjęła mi więcej życia <laughs> niż te wiwerny wszystkie razem wzięte.
Są denerwujące. Dobra. Talonów nie zbieramy, nie?
Ty, co jest? A, okej. Nie mogłem się ruszyć postacią. Yy, no, zebrałem jedno jajo tam trującej na szesnastym poziomie.
Mhm.
I się troszkę poirytowały. Tak co do twojego pytania, czy coś zabrałem.
No, czyli, czyli standardowo lodówka. Już sensu nie ma wykluwać.
No, za niski poziom. Yy,
No, tylko powiedz mi, do, do jakiego poziomu się opłaca wbijać H P? W Wiwernie.
nie wiem, czy jest jakikolwiek ogranicznik, bo żeby nam się nie okazała sytuacja, w której wszystkie wiwerny na Manticorze nam nagle zginą.
Mhm.
Więc...
Będziemy widzieć.
Dokładnie. Ale ci powiem, że przynajmniej fajnie pusto jest teraz tutaj na dole.
Już tam też zlatuję.
A, już coś za mną leci. Gromowładna na szesnastym poziomie. I tutaj lata trująca na dwudziestym.
Dodawaj na górę.
Okej. Prosto na ciebie. O, i jeszcze na pysk leci ognista.
Reload.
You have the best time.
Widzisz, jak spada to zionie dalej.
To zauważyłem już ostatnio, że miałeś rację. Dobra, ja muszę w takim <laughs> razie trochę nakarmić moją, bo zeszły jej z jedenastu, jedenastu tysięcy do dziewięciu i pół. A tutaj niby bezpiecznie przy tych paru dziesięciu tysiącach, ale... Znaczy paru tysiącach, ale jednak niewiele potrzeba.
Mm. Szczególnie jak się zbiera z dziesięć wiwern. Sprawdzać tutaj jeszcze te? Po jaja? Czy jeszcze nie?
Tak, przed mostem tak, za mostem jeszcze nie. Dobra, ale że nagrywam odcinek, to nie będę tego życia przywracał nie wiadomo ile. Bo tu za ciekawy nie jest.
O, o, chyba, chyba, chyba. Nie. Dobra.
Niestety pustki.
Tam w tym górnym nie ma. To ominąłem. Nie ma. Tam po prawej jest smoczek.
Ogromowany most. Nie widzę go. Tu też pustki.
Pod tobą jest gromowładna na sto czwartym.
Mhm. Wiem.
No, pogryzłem ją po dupie.
Dobra, ja już ląduję. Dawaj ją tu.
W stronę pustyni?
No, no, no.
Czekaj, bo trująca tutaj gdzieś próbuje uciekać. Nie ma takiego.
Trująca już leży.
Tutaj ognista się zrespiła.
Który poziom?
trzydziesty drugi. Nie trafiłem w nią, ale się i tak zagrowało.
Jest na Leży.
No nawet nie zdążyłem z nią wylecieć tu na górę. <laughs>
<laughs> Eee, masz coś jedzenia przy sobie jak coś?
Takiego dla siebie?
No.
No to zbieram berki z wiwern. Zjedz wiwerny, to wpadnie ci trochę berek.
Hmm. Gdzie one są?
Oj, oj.
Gdzieś ty jest?
Zagrowałem dwie.
Za, za mostem?
Na mość.
Widać. Dobra, wylądowałem. Obydwie padły?
Mhm. I ja od razu zeżarłem.
No. No, zjedz wywerny, będziesz miał berki. Mhm. <laughs> Ciek kiedy.
Oj tam, oj tam. Nie narzekaj. Ja berek mam.
Dobrze, to ci zawinę, jak nie będziesz patrzył.
Po dwadzieścia każdego rodzaju.
Nie.
Ambitnie.
<laughs> Ręką szybciej pozbieram.
Nie zaprzeczę. Taka prawda. Dobra, to co, wyciągam kolejne na górę?
No, jestem tutaj też na
O, już mi grzeje dupsko. O, tu jest. I nie ma jaja.
Nie ma jaja. O nie, pegomasty.
Żeby ci tylko strzelby nie ukradły.
Właśnie wiem, dlatego je chciałem zjeść najpierw. Dobra, gdzie jesteś? Możesz wylatywać.
Tak?
Mhm.
A są tylko dwie, ale strasznie mi siedzą na dupie, a mam mało energii.
Dwie chyba chciałeś powiedzieć, trzy.
Tak? A, to może temu tak mi...
Dobra, leżą.
Czasem możesz pozjadać. Potrzebuję siąść na chwilę, odzyskać energię. Przy okazji się nażreć troszkę. Bo znowu mi spadło życie poniżej dziesięciu tysięcy. To jest taka magiczna granica, te dziesięć tysięcy. To dobicie do tych maksa, do tych czternastu to jest wpierony, ale te, te dziesięć tysięcy to, to jest taka bezpieczna strefa. Ile masz energii w sumie na tej twojej ognistej?
osiemset szesnaście i nie planuję jej na razie dawać, bo to chyba będzie bez sensu. No bo ona pójdzie w bój, nie? Na Manticore.
Tak? Okej.
No w razie czego mam tamtą gromowładną, tamtą zostawię. Ona nie jest jakoś potężna, więc...
Dobra, ja pogryzłem trochę trującą, mnie ściga, ale widziałem tutaj gdzieś jeszcze jakąś. Ha, widzę, że ją strzelasz z góry.
Mhm.
O, już znalazłem.
Leży.
Zabiłeś tamtą?
No, zabiłem.
No, faktycznie widzę truchło. Zagrowałem gromowładną, ale z jedną to nie będę wylatywał.
A jak ją dziabniesz, to jest martwa. czterdzieści sześć życia jej zostało.
Serio?
Serio.
Okej, to ją zjadłem.
<laughs> Kurde. Już spadło mi czterdzieści.
Dobra, i ja się już przesunąłem trochę dalej. Jestem na pięćdziesiąt siedem.
Wiem, widziałem. To wszystko przepatrzyłeś, nie?
Tak.
No to jakaś jest trująca na osiemdziesiątym. Nie widzę cię.
Bo wleciałem za skałę i zacząłem gryźć gromowładną.
Dobra. Będziesz musiał trują... To będzie trzeba wyczyścić z tych, kurde, trujących. No, ma życie. Będzie mi bezpieczniej tak naprawdę na tym.
Wiesz co, jesteś gdzieś tam jak coś? Bo...
Poczekaj chwilę. Dobra, możesz już polać, bo czyściłem górę.
Ile mogę na ciebie ściągać? I gdzie jesteś?
Tyle co masz. Eee, pięćdziesiąt sześć. W górze, widzę cię.
Tam jest y, alfa, alfa. Ale nie ciągnę teraz alfy, żebyś nie myślał.
Dobra, martwe są.
Podleczę się trochę i ściągam tu alfę?
No, spoko. Mm, nie wiem, ale mi berki nie lecą z nich, nie wiem czemu. Chyba że z alfy ci lecą.
Nie. Właśnie nazbierałem kolejne berki. Ale to <clears throat> berki są w tych, w
A, na tej zasadzie.
pakunkach. Tylko ja je zjadam w powietrzu, dlatego mi wpadają.
O, no popatrz.
Jak je zjadasz w powietrzu, to <clears throat> czasami się baguje i ci zostaje ten prezent jakby w powietrzu, ale zazwyczaj to ci wpada do ekwipunku.
O. Mhm.
Na przykład mam jeden zielony, jeden ognisty i trzy thunderowe szpony, nie? Ale co, faktycznie głodny, głodny jesteś?
Nie, tylko że zauważyłem, że zaczął mi głodnieć, a, a nie mam ze sobą standardowo mięsa, bo ja o siebie dbam.
To czekaj, to ci rzucę.
Dobra, nie, już nie trzeba.
Tak?
Mhm. Pojadłem sobie, arigato. Dobra, jedziemy dalej.
No ja raczej staram się być taki wystarczalny, że jak już gdzieś latamy, jesteśmy, to ogarniam sposób, żeby zawsze mieć możliwość przy...
No to nie, ja zawsze mam minimum ze sobą pięćdziesiąt mięsa, nie?
Tak?
Zawsze.
Ja prawie w ogóle nie piekę mięsa, ani nie robię z tymi rzeczami.
Słuchaj, wiesz co, ja też nie piekę, ale ktoś napiekł y, koło dziesięciu, dwunastu tysięcy mięsa? <laughs>
No, bo tam była sytuacja, że ja postawiłem to właśnie do, do pieczenia, ten cały piec.
No, no, no. I ktoś zaczął właśnie piec. Korzystam z tego. A, i zbieram też prastarego. Na świnie. Żeby można było je czymś karmić w razie W.
Dobra, leci za mną. Nie leci za mną?
Wysoko. Coś leci za tobą.
No ale to gówno za mną leci, a tam była sto czterdzieści cztery ognista. Wiesz, to to gówno to się nie liczy.
True.
Gdzie jest ta sto czterdzieści cztery? Tu się zbagowała. Chociaż no pierdoło. Chyba się zbagowała tak, że ją tu zjem.
No i spoko. A ta, ta alfa jest gdzie?
W powietrzu trochę przed nami. Oj.
A, to jest ta alfa. Okej, widzę ją. czternaście tysięcy.
No, dwudziesty ósmy poziom.
Mm.
No, dość wysoko lata. Nie masz szans, żeby się zagrowała. Jak tu będziemy. Ja to chyba nie będę zabijać, chyba że po mleko.
Zabijemy dla mleka, nie?
Dobra. Muszę zacząć karmić też swoją, bo też ma mało H P. Hmm.
O, ja cały czas próbuję zabić tą ognistą, a ona tutaj jest tak zbagowana, że nie mogę stanąć w miejscu, bo na mnie zionie. O, i właśnie na mnie zionęła. No i...
To czekaj, no to ja ją zjem.
Nie, już ją zjadłem, tylko mi sporo życia odjęła. Ściągnę na ciebie wiwerny.
Dobra.
Trzy. Oj, sfokusowała się na tobie.
O kurde, reload.
Odfoku- Znowu na tobie? Okej. To było takie, sfokusowała się na tobie, odfokusowałem ją, sfokusowała się na tobie.
Mm. <laughs> Dobra, podlecz się, bo masz malutko H P.
No właśnie, oberwałem od tej ognistej przed chwilą.
Dobra, ja sobie tu popatrzę, czy coś tu jest ciekawego.
O kuźwa! Ja w ciul oberwałem.
O.
Dobra, to myślę, że to będzie koniec tego odcinka z czyszczenia. E, <laughs> tutaj nie przelecieliśmy całego, został dosłownie kawałeczek do wyczyszczenia, ale no będę musiał się podleczyć, także będziemy, będzie nudno, bo będę stał
Znalazłem, <clears throat> znalazłem jajo na szesnastym. <laughs>
ambitnie.
Cześć, na razie.
Bajo!